Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w ten wielkanocny poniedziałek na specjalnym treningu. Ma być to trening z jajem. Zachęcamy Was do tego, żeby wykorzystać aktywnie piękną pogodę i pobawić się w poniedziałek wielkanocny z dzieciakami, z najbliższymi. Mamy tu jeszcze w koszyczku trochę jajek, kurczaczka, bo właśnie jajka nam będą dzisiaj potrzebne. I zaopatrzcie się też na trening w łyżki. A teraz zapraszamy Was do wspólnej zabawy. Pierwsza konkurencja to wyścig z jajkiem na łyżce. Start! Trzeba pilnować, żeby nie zgubić jajka podczas pokonywania trasy slalomu. Teraz, żeby trochę utrudnić tą konkurencję, dodajemy piłki, czyli pilnujemy jajka na łyżce, ale też slalom pokonujemy z piłką przy nodze. Start! Zaczynamy od prostszej wersji, czyli odbicie piłki od podłoża i odbicie stopą. Pamiętajcie o pilnowaniu jajka, które macie na łyżce. Teraz wersja trudniejsza, żonglerki. Piłka jest cały czas w powietrzu, a my pilnujemy już tej mniejszej, która jest na łyżce, czyli naszego jajka. I na deser zabawa na koordynację. Jajeczko krąży w górze, a piłka bawi się na podłożu boiska. Dobrze jest komunikować się ze sobą w czasie tego ćwiczenia, tak żeby płynnie malutka i duża piłka zmieniały pozycję i wymieniane były podania. Kochani, dziękujemy Wam serdecznie za ten wielkanocny trening. Mam nadzieję, że się dzisiaj z nami super bawiliście. <laughs> I bawcie się wspaniale. Śmigus dyngus. Do zobaczenia. Pa.